Głodówka, morsowanie, a może maraton, czyli rzecz o hormezie. Witam wszystkich w nowym materiale Zawałowców. Dzisiaj zajmiemy się tym, o czym dyskutują pewnie tysiące ludzi i chociaż na pozór są to różne zagadnienia, to mają one jeden wspólny mianownik i tym wspólnym mianownikiem jest właśnie hormeza, czyli nasz dzisiejszy temat. No bo właśnie, co wspólnego mają ze sobą posty, głodówki, aktywność fizyczna, morsowanie, korzystanie z sauny, czy wejście pod strumień zimnej wody pod prysznicem. Dlaczego na przykład mówi się, że gdy u osoby w podeszłym wieku dojdzie do zawału serca, to ma ona większe szanse przeżycia i przy takim samym zawale osoba ta będzie miała mniejszą strefę martwicy, uszkodzenia zawałowego niż osoba, która takiego samego zawału dostanie, ale w młodym wieku. Skąd ta różnica? Może słyszeliście, może nie, ale mówi się, że u osoby w wieku podeszłym krew zdążyła sobie zrobić już bardziej gęstą siatkę dróg takich zapasowych, obocznych i nawet jak dojdzie do zamknięcia w trakcie zawału jednej tętnicy, to i tak krew z trudem, ale ma szansę przecisnąć się do tej strefy uszkodzenia, do tej strefy zawałowej, no i będzie mniejsze uszkodzenie. To samo mówi się na przykład o zawałach u ludzi, którzy wcześniej aktywni byli, uprawiali sport. Może z wiekiem dzięki różnym kryzysom, treningom, wysiłkom organizm dostawał bodźce do tworzenia właśnie takich zapasowych dróg dla krwi. Czyli zobaczcie, stresowanie organizmu, oczywiście w odpowiednim nasileniu tego stresującego bodźca, może poprawiać gotowość naszego organizmu do pokonywania różnych kryzysów, które mogą się zdarzyć w przyszłości. Dlaczego tak jest? O co w tym wszystkim chodzi? Być może właśnie chodzi o to, abyśmy poprzez dawanie naszemu organizmowi różnych bodźców, poprzez wytrącanie naszego organizmu właśnie ze strefy komfortu, abyśmy poprzez tego typu działania, poprzez stymulowanie dawali bodziec do korzystnej, uwaga, przebudowy naszego organizmu, do lepszego dostosowywania się do warunków środowiska nas otaczającego oraz do robienia porządków w swoim wnętrzu. Biologiczny mechanizm, który jest właśnie wspólnym mianownikiem tego postępowania, to jest właśnie, słuchajcie, hormeza. Czyli czym jest hormeza?
Pewnie większość z Was e, słyszała takie powiedzenie, że co Cię nie zabije, to może Cię wzmocnić. Nie jest to pewnie super naukowa definicja hormezy, ale jest to powiedzenie, które w najbardziej bliski i precyzyjny sposób oddaje to, czym tak naprawdę jest hormeza dla naszego organizmu. Wszyscy słyszeliśmy właśnie to powiedzenie, że co nas nie zabije, to może nas wzmocnić, ale nie dla wszystkich jest to również oczywiste, że moglibyśmy w taki sam sposób powiedzieć, że co nas nie zabije, to może nas również, może sprawić również, że będziemy żyli dłużej. Czyli nie tylko nie zabije, wzmocni, ale nie zabije, żyjesz dłużej. Czyli zjawisko hormezy to jakby stan wzmacniania naszego organizmu, lepszego dostosowywania się do bieżącego funkcjonowania, ale również bodźcowanie naszego organizmu wykorzystujące hormezę powoduje, że wydłużymy nasze życie. Czyli mamy większe szanse na dłuższe życie, rzadziej również zapadamy na schorzenia przewlekłe, które to nasze życie by skracało. Czyli po naszemu hormeza to dostarczenie pewnego rodzaju stresu, ale korzystnego stresu dla naszego organizmu. Ten stres może być temperaturowy, może być fizyczny i może być związany z tym, co mamy na talerzu. Stres ten może powodować mikrourazy, na przykład po treningu czujesz zakwasy w mięśniach albo odczuwasz jakieś pobolewania. No nie jest to żadna katastrofa, nie są to duże urazy, ale z pewnością są to bodźce do przebudowy naszych mięśni, mięśni, więzadeł i do przebudowy naszych kości. Ograniczone czasowo głodówki nie spowodują, że będziesz niedożywiona, niedożywiony, ale dostarczą bodźca do szukania rezerw energetycznych wewnątrz komórek, do robienia porządków w naszych komórkach. Działania wykorzystujące hormezę to działania, które dają często dosyć silne bodźce dla naszego organizmu, sugerujące, że w naszym otoczeniu mogą się pogarszać warunki do naszego funkcjonowania. No bo przecież jeżeli zaczynacie morsować, to nasz organizm zaczyna się przystosowywać do przebywania w niskich temperaturach. Jeżeli rozpoczynacie głodówkę, to nasz organizm odbiera informacje o ograniczonej ilości pokarmu w waszym otoczeniu i zaczyna się do tego przystosowywać. Jeżeli zaczynacie obciążać organizm treningiem fizycznym, aktywnością fizyczną, to wasz organizm zaczyna się przystosowywać do zwiększonej aktywności. Zaczyna przebudowywać swoje struktury po to, aby sprostać waszym treningowym zadaniom. Jednym słowem, wszystkie aktywności, które wykorzystują zjawisko hormezy, dają jasną informację dla naszego organizmu, że musi się on zacząć przystosowywać do zmieniających się warunków otaczającego środowiska. A optymalne przystosowanie jest po prostu bardzo ważne z punktu widzenia ewolucji i prawidłowego funkcjonowania wszystkich organizmów żyjących na Ziemi. No, ale co z tą długowiecznością? Za korzystne, wydłużające życie działanie zabiegów lub działań wykorzystujących hormezę odpowiedzialne są między innymi enzymy, które są zwane sirtuinami, czyli są to takie białka, które gdy są aktywowane, sprzyjają naszej właśnie długowieczności. Pomagają one chronić funkcjonowanie naszych komórek, naprawiać uszkodzenia D N A w naszych komórkach. Zwiększają one produkcję energii w elektrowniach naszych komórek, czyli w mitochondriach. Czyli ważna sprawa, wszystkie działania wykorzystujące hormezę będą zwiększały aktywność tych enzymów, czyli tych sirtuin. Jakie w praktyce mogą być działania, które aktywują hormezę? No właśnie, no na pewno zimny prysznic możecie wziąć rano, na przemian. Możecie się polewać zimną i ciepłą wodą. Możecie pójść do sauny i po niej wskoczyć do zimnej wody. Możecie morsować. Wszelkie aktywności fizyczne, róż-, różnego rodzaju głodówki, posty przerywane, ale również takie małe kroki jak praca przy biurku w pozycji, uwaga, stojącej. Maszerowanie na takiej mini bieżni podczas stojącej pracy przy biurku to też są takie mikroaktywności, które aktywują hormezę, w przeciwieństwie na przykład do pracy w pozycji siedzącej. W zakresie działań hormetycznych związanych z odżywianiem się, jednym, słuchajcie, z najprostszych do wprowadzenia w życiu każdego z nas jest, uwaga, rzadsze, rzadsze spożywanie posiłków. Niestety jest to w pewnej sprzeczności z proponowanymi schematami żywienia przez niektórych dietetyków i ekspertów żywienia, bo właśnie nie systematyczne na przykład posiłki co trzy godziny, jedzenie w równych odstępach czasu niewielkich ilości, ale wręcz przeciwnie, jedzenie jeden, dwa razy dziennie i to w dość wąskim oknie, na przykład czterech, sześciu czy ośmiu godzin wszystkich posiłków w ciągu doby może mieć o wiele lepszy wpływ na wasze zdrowie i długowieczność. Oczywiście bardzo ciężko jest przeprowadzić na ludziach badania i wnioskować o długowieczności, natomiast ograniczenie takiego okna jedzeniowego jedynie na przykład do dwóch godzin w ciągu doby w badaniu eksperymentalnym na myszach, bo tam jest łatwiej to wykazać, spowodowało istotne wydłużenie życia tych myszy.
Tego typu efekt nie był obserwowany, obserwowany, gdy zmieniano na przykład proporcje makroskładników w diecie, czyli żonglowano białkami, węglowodanami i tłuszczami, ale ograniczenie czasu w ciągu doby na jedzenie miało ewidentnie efekt wydłużający życie tych myszy. Na pewno teraz kojarzycie pojęcie głodówki przerywanej, czyli intermittent fasting, albo drugi termin z tym związany, restricted time feeding. O tym właśnie teraz mówimy. Ja przyznaję, że często osobiście pomijam śniadanie, właśnie zawężając moje dobowe okno czasowe przeznaczone na jedzenie. Przyznaję, że rano nie czuję się specjalnie głodny, dobrze funkcjonuję umysłowo i fizycznie, gdy rano właśnie nie jestem najedzony. Staram się nie poddawać presji jedzenia tylko dlatego, że inni w danej chwili jedzą, albo dlatego, że tak się przyjęło i że teraz na przykład wypada zjeść śniadanie. Natomiast to, co jest bardzo ważne i często to powtarzam, szczególnie rano kluczowe znaczenie dla naszego organizmu będzie miało nawadnianie się, czyli rano pijemy przede wszystkim hormeza na talerzu i uwaga, resweratrol, czyli związek ksenohormetyczny. Niektóre związki, które mogą się znaleźć w naszym pożywieniu, mogą dawać tego rodzaju wskazówkę dla naszego organizmu, która będzie pobudzała mechanizmy hormezy, tak samo jak działania, jak wysiłek fizyczny na przykład, czy morsowanie. Jednym z takich związków, który aktywnie interesują się naukowcy, jest zawarty w wielu roślinach resweratrol. Oczywiście resweratrol zawarty jest na przykład w roślinnym produkcie, a mianowicie w czerwonym winie. Wiemy, że dostępne są również suplementy, które zawierają resweratrol. Ze względu na to, że resweratrol aktywuje niektóre mechanizmy związane z hormezą, jest właśnie nazywany związkiem ksenohormetycznym. Związki roślinne o takim działaniu jak resweratrol to są tak zwane polifenole roślinne. Co ciekawe, mamy dowody badawcze, które pokazują, że o wiele więcej tych polifenoli znajduje się w roślinach, które żyją dziko. Rośliny, które muszą rosnąć w trudnych warunkach, czyli można powiedzieć rośliny, które w swoim naturalnym środowisku mają dość dużą ilość swojego własnego stresu, aby móc rozwijać się prawidłowo, czyli te rośliny, które w naturalnym środowisku są poddawane stresom i zjawiskom hormezy, zawierają więcej polifenoli. Właśnie w odpowiedzi na ten stres rośliny więcej tych polifenoli produkują i te polifenole pozwalają przetrwać roślinom. I teraz uwaga!
O wiele mniej tego typu substancji jest zawartych w masowo uprawianych odmianach i gatunkach roślin. W jednym z badań wykazano nawet trzydziestokrotnie, trzydziestokrotnie większą ilość polifenoli w oliwkach, które pochodziły z drzewek oliwnych rosnących w warunkach pustynnych, w warunkach, w których było bardzo mało wody i rośliny te musiały intensywnie walczyć o swoje przeżycie. Jakie z tego wnioski praktyczne dla nas, dla ludzi? Jeżeli nasza dieta zawiera dużą ilość bogatych w polifenole roślin, to już tego rodzaju pokarm będzie aktywował niektóre mechanizmy hormezy w naszych organizmach. Można byłoby zatem powiedzieć, że ludzie, którzy mają dietę bogatą w pierwotne odmiany wysoce odżywczych roślin, bogatych w różnego rodzaju polifenole, nie muszą na przykład chodzić na morsowanie ani poddawać się ekstremalnym wysiłkom fizycznym czy głodówkom. Oni już częściowo aktywują mechanizmy hormezy za pomocą tego, co mają na talerzu, za pomocą tej diety. Absolutnie teraz nie namawiam Was do rezygnacji z aktywności fizycznych, z treningów. Możecie morsować, ale raczej do równoległego zwracania uwagi na taką hormetyczną dietę. Kto by wpadł na to, że im bardziej zestresowana roślina, tym więcej wartości odżywczej spożywanie jej samej czy jej owoców może dostarczyć właśnie nam, ludziom. A wygląda na to, że tak właśnie dokładnie to wygląda. Mam nadzieję, że wiecie już, czym jest hormeza i zdajecie sobie sprawę z tego, że warto dostarczać sobie hormetyczne bodźce dla swojego dobra i dla długowieczności. Dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki Zawałowców. Zapraszam do wspierania mojego klubu zdrowia lub minimalnie mojej aktywności postawieniem mi symbolicznej kawy. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!